Cześć wszystkim, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Twierdzy edycji utrudnionej Mejkera. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku Handel z Diabłem, czyli misja ósma, poprzedzająca ostatnią walkę szczura. Fabułę doskonale znamy, także przejdźmy bezpośrednio do misji.
Nie ma... Szpiedzy donieśli nam, że szczur szykuje...
Oczywiście poziom bardzo trudny, no i zobaczmy, jak wygląda mapa.
Wybierz miejsce na spichlerz.
No i słuchajcie, mapa się trochę pozmieniała. Ciasno tutaj jest, jest mniej miejsca na wszystkie te farmy i tak dalej. No może być ciekawie. Wyjście spod znaku jest, no dobra, prowadzące w tą stronę i w tą stronę z tego co widzę. Ale można by było spróbować się odciąć tutaj jakimiś murkami. To by na pewno pomogło. Tylko będzie nam ciężej pozyskiwać jakiekolwiek e, surowce związane z naszą misją, czyli chmiel i zboże, które możemy hodować w tej misji. Dobra, odpauzujmy grę, zobaczmy jak tam tempo. Tempo ustawmy sobie na sześćdziesiąt powiedzmy. Spichlerz możemy postawić w sumie gdzieś tutaj z tyłu. Dobra, składzik zapasów powiększmy. Kamieniołom można by było postawić na start, a nawet dwa. Dobra, dwa kamieniołomy to już jest coś. Raz, dwa, trzy i cztery w sumie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, weźmy tych wszystkich naszych ziomeczków i niech robią czystki, tak samo jak łucznicy, agresyw.
Możesz na nas. Jakieś polecenia? Strzały gotowe.
Dobra, pięknie. Teraz drwale. Myślę, że tutaj jeden, tutaj drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No i dobra, tyle na razie wystarczy. Tu mamy palisadkę zbudowaną, ok. I w tej misji możemy tylko zboże hodować i chmiel.
Wiadomość od szczura. Głupcze! Niebawem zapłacisz za wtrącanie się w sprawy, o których w ogóle nie masz pojęcia.
To może tak, zboże postawmy sobie tutaj jedną, jedno, a chmiel gdzieś tutaj sobie postawimy zaraz.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Jeden i drugi. Zostało nam coś drewna? Zostało, akurat na dwie chałupy będzie, spoko. No to możemy jedną chałupę tutaj, drugą chałupę tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Mam nadzieję, że MEJKER nie dodał żadnych pożarów, bo byłoby przykro, ale no cóż.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy. Zawsze nie ma sprawy.
Te zajączki też możecie pomordować w sumie. Możemy budować palisady. Chyba w oryginalnej misji e, ósmej nie mogliśmy robić palisad, chyba tylko kamienne mury były, jeżeli dobrze pamiętam.
Wojska szczura atakują.
No i mamy atak. Aha, stąd atakują. Świetnie. No to będzie ciekawie. Zbudujmy zbrojownię gdzieś w tym miejscu, ale nie dostajemy żadnej broni na start. Okej.
To nie będzie takie proste.
Wycofajmy szybko naszych włóczników. Pojęcia bladego nie mam, czy my jesteśmy w stanie w ogóle odeprzeć ten atak. Idą gdzieś naokoło. Okej, tam jest przejście. No dobra, fajnie, fajnie.
No to yy, w drogę.
Pikinierzy na szczęście czekają.
O?
Dobra, dwunastu mamy włóczników, przetrwali. No to bardzo dobrze. Tutaj jeszcze jakieś niedobitki, spoko. Tutaj można by było spróbować to zagrodzić, żeby tamtędy się nam nie pchali najzwyczajniej w świecie. Będą szli tędy, no dobra. Możemy próbować się rozwijać w takim razie dalej. E, na przykład postawić młyn i z dwie piekarnie. A, teraz wrogowie są zbyt blisko. No ale dobra, z tej strony chociaż mogliśmy. No to nie ma jeszcze tego złego. Zające chyba wszystkie wytłukliśmy. Zbudujmy jeszcze tutaj farmę chmielu, a tutaj gdzieś farmę pszenicy może z dwie się by udało wcisnąć, co?
Potrzeba drewna.
Ach, uda się. Tylko drewno potrzeba. No dobra, to poczekamy na drewno. O, tam się piekinierzy przedarli.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Bardzo niedobrze.
Odparliśmy ataki wroga.
Tu, tu, tu. Jak oni się tamtędy przedostali? Pojęcia bladego nie mam. No ale niemiło, niemiło. Zobaczmy, które do sarenki idą. I sarenki lecą tędy, okej. Zablokowane i nadal mogą przechodzić. Dobra, to w ten sposób. Może teraz nie będą... Okej, chyba nie są już w stanie. Spoko. Jakiś kamień tam trafia do nas na skład, co jest całkiem spoko opcją. I wiecie co, na... Jak ma być szczery, to bym spróbował poprowadzić ten mur jakoś nieco inaczej, nie wiem, w tym kierunku i tutaj do góry. Tylko tutaj są drzewa, no to może trochę wcześniej byśmy coś chcieli. I może w ten sposób byśmy byli nieco lepiej chronieni. Dobra, coś, coś takiego, tą palisadę w ogóle bym usunął, bo po co nam ona tak naprawdę tutaj? Tylko zabiera miejsce. Pytanie, czy sarenki będą w stanie przejść? Chyba nie. Tak samo bym odciął przejście w tym miejscu, tylko dobrze było to zrobić w sposób taki, żeby no faktycznie tego przejścia nie było. Dobra, to by, to by, to by może dało radę. Tutaj możemy przejście odciąć i ja bym też odciął przejście w tym miejscu, no co, żeby po prostu nie było tego przejścia. I teraz, czy to stąd, czy to stamtąd, wszyscy będą szli w tym kierunku.
Zapasy spichlerza są bardzo słabe.
Także spoko. Dobudujmy kilka piekarni jeszcze.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Okej, powiedzmy, że tyle. No i domki jakieś by się przydały, prawda? Jeden domek tutaj, drugi domek tutaj, trzeci domek gdzieś tutaj. Mm, tych piekarni mi się więcej przydało w sumie. Dobra, tyle musi wystarczyć. Łuczarze. Łuczarze.
Potrzeba drewna.
Drewno się skończyło, ale zaraz będzie, okej.
Potrzeba drewna.
I jeszcze jeden łuczarz.
Zapasy.
Zmieniłem zdanie. Żołd w armii ciągle rośnie, dlatego będziesz musiał dostarczyć mi więcej piwa. To przecież uczciwa prośba, nieprawdaż?
Dobra, i w ten sposób myślę, że to będzie ok. No, zboża by się przydało więcej, znaczy pszenicy. Może gdzieś tutaj wciśniemy jeszcze jakąś farmę? Tu chyba się uda nawet.
Mam wrażenie, że generalnie mniej farm jesteśmy w stanie zbudować niż w oryginalnej misji, no ale to może być też postrzegane przez was jako utrudnienie, także no, mi to nie przeszkadza.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Wzmocnimy te mury, które mamy tutaj, tak samo jak i ten mur, żeby na pewno tutaj przejścia nie było żadnego.
Mój łuk będzie ci
Może łucznika wyślimy, niech spróbuje przedostać się tamtędy, żeby zweryfikować, czy faktycznie jest przejście, czy nie ma przejścia. Dobra, tutaj tak samo możemy te mury postawić.
Już tam zmierzamy.
Okej. Jakbyś tutaj poszedł i spróbował wrócić.
Ruszamy natychmiast.
Okej, wraca naokoło. No to dobra, spoko, fajnie. Koszary można by było zbudować. Gdzieś tutaj się muszą wcisnąć. Dobra, mamy koszary. Lada moment będziemy mieć kolejnych łuczników. Bardzo fajnie. No i dobra, jakoś to się kręci, moi drodzy. Słabiutko, naprawdę słabiutko jest z pszenicą. E, nie wiem, czy się nie pokuszę o wyburzenie jeszcze tej farmy chmielu.
Wojska szczura atakują.
Dostawimy sobie tutaj po prostu jeszcze farmę pszenicy. No nie jesteśmy, nie ma sposobności takiej, żeby poustawiać to w lepszy sposób. Gdyby tego tutaj nie było kamyka, no to byśmy mieli jeszcze jedną farmę. A tak cóż. Okej, stąd teraz lecą. No dobra. Coś tam jeszcze zrekrutujemy do tego czasu, nie?
Łucznicy w gotowości.
Sobie moglibyśmy łuczników tutaj zrobić na tym murku i wtedy byśmy mieli strzał w jednych i w drugich. No nic, zobaczymy. Może się nam to powiedzie.
Już tam zmierzamy.
E, łucznicy pasywni.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Wrogowie wdarli się do zamku. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Ostro. Ośmiu łuczników tam zostało. Jeszcze piknierzy do pokonania.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Może się wycofają, byłoby miło.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Tracimy trochę pieniędzy.
Lordzie, pomóż.
Lord jest atakowany. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, odparliśmy
Potrzeba złota.
Wróg został pokonany.
to. No i dobra, jest gitara. Zróbmy tutaj e, taki bastion, coś w tym stylu. I w ten sposób coś tutaj zaradzimy.
Okej, i schodki, rzecz jasna.
Łucznicy w gotowości.
No ci łucznicy tutaj muszą być bliżej zdecydowanie.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Mieć strzał w jednych i w drugich. Mam nadzieję, że żadne katapulty nas tutaj niemiłosierne nie sięgną.
Możesz na nas liczyć.
No i skończył się nam hajs.
Nasz chmiel dotknęła okropna choroba. Cały plon stracony, ser.
Żywność to wyższe wydawanie, minus cztery. W sumie targowisko chyba mamy w tej misji już, nie? Mamy. Pewnie, że mamy.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Co możemy kupować? Chlebek, łuki, kamień możemy sprzedawać. No to sprzedajmy trochę kamienia. E, to normalne wydawanie żywności, podatków nie, nie będziemy zbierać w takim razie.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Myślę, że warto by było wzmożyć produkcję broni.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Potrzeba więcej złota.
Trzech łuczarzy jeszcze. Kamień można sprzedać. Kolejny grotnik. Sam nie wiem, czy tylko łucznikami będziemy w stanie odeprzeć ten atak. Mamy jednego włócznika. Yy... Jakbyśmy tutaj zabarykadowali to przejście,
Potrzebujemy więcej kamienia.
powiedzmy w ten sposób, to oni powinni iść tędy.
Wojska szczura atakują.
Okej, idą stamtąd. No dobra, no to przyda się nam trochę złota.
Czekamy na rozkazy. Możesz na nas dokąd tym razem? Ruszamy natychmiast.
piętnastu łuczników. No, może coś z tego będzie.
Tylko co mamy zrobić? Możesz na nas liczyć.
Lecą.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Cze, czemu się ruszyliście w ogóle? O matko.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości. Potrzeba nam broni, ser. Już tam zmierzamy. Panie, nie możemy tam dojść. Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast. Panie, nie możemy tam dojść.
Pikinierzy ruszyli na naszych łuczników, okej. A, i część łuczników tam też poszła.
Wrogowie wdarli się do zamku.
No to już nie tak okej.
Lord jest atakowany. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam, trzeba nam nowych rekrutów, ser.
Okay. Jeszcze żyjemy, ale nasz lord już jest dosyć mocno obity i wątpię, żebyśmy byli w stanie to przetrwać.
Dawaj, lordzie. A, trzech przyszło, dobra.
Wiadomość od szczura. Szczurek znowu wygrał.
Ponowimy sobie to.
Szczurek znowu wygrał.
Okej, atak znowu z dołu. Idą sobie naokoło oczywiście. Tutaj moglibyśmy spróbować nawet to tak chamsko odciąć, ale nie wiem, nie ma sensu chyba. Którędy, jak, jak, którąś z ścieżek muszą wchodzić do naszego zamku, czyż nie? Dobra, trochę kamienia wpadło, sprzedajmy kamień, zrekrutujmy tych łuczników i pałka łuczników.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Ruszamy natychmiast. Wróg został pokonany.
Udało się nam odeprzeć ataki wrogów.
Wiadomość od szczura.
Wybaczcie, mam straszny katar, więc co chwilę kicham, także są drobne pauzy między...
Świat wreszcie oszalał. Ja? Ja? To przecież ja miałem cię roznieść.
Także są drobne pauzy w trakcie nagrywania kamerki. Wiecie co, moglibyśmy spróbować zrobić taki murek nieduży i wrzucić na nich łuczników, żeby ostrzelali jeszcze te pozycje. Moglibyśmy to zrobić w sumie z palisady, ale z murów zwykłych chyba będzie lepszy strzał. Tak coś mi się wydaje. Trzy chmielu dostaliśmy, wow. Chyba będzie trzeba zrezygnować z jednej farmy pszenicy. Może nawet wiem z której. Wrzućmy tutaj farmie chmielu. Dobra. Mamy trochę kamienia. Zróbmy taki mur. Poprawmy go blankami.
Tegoroczne burze zrujnowały moje hrabstwa. Obawiam się, że musisz dostarczyć jeszcze więcej piwa, bo nie uda mi się zebrać grosiwa na zaciąg wojsk.
Sześć chyba wystarczy browarów. I tak chmielu zbyt wiele nie mamy. Także spoko. To powinno być ok. Sprzedajemy, kupujemy.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Nasza nowa wieżyczka obronna ma już dziewiętnastu łuczników na sobie, także bardzo fajnie. A rozwijamy się. Się i naszą obronę rozwijamy.
Wojska szczura atakują. Ruszamy na...
Dobra, wrzućmy tych dwóch jeszcze tutaj. No i znowu z dołu idą, słuchajcie. Dobrze. Ja myślę, że trzeba tu zrobić takie coś. I niech oni sobie przechodzą tutaj naokoło. Jeśli łucznicy się tutaj postanowią zatrzymać, no to będą się mierzyć z nimi. Także good luck.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć. Możesz na nas liczyć.
Łucznicy w gotowości.
No i nasza, nasz murek obronny raczej sprawdza się całkiem nieźle. Wstępnie obijając tam wszystkich oponentów. Bardzo fajnie. Moglibyśmy tutaj dodać im blaneczki z tej strony, żeby przypadkiem tam ich nikt nie skrzywdził. Jeden zginął, ok. A jak to dalej będzie wyglądało? Bardzo dobrze będzie wyglądało.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
Oj, spoko. Jak tam z tym piwem stoimy? siedem na dwadzieścia sześć. No, trochę to potrwa.
Wężowi.
Zebraliśmy piwerko.
Miejmy nadzieję, że wkrótce nadejdą obiecane posiłki.
Dokupiłem trochę łuków, żeby wzmocnić nieco naszą obronę. Ciekawy jestem bardzo ostatecznego ataku. W sumie możemy spróbować też tutaj wzmocnić te mury, bo od tej strony kompletnie nie jesteśmy e, osłonięci niczym. A jak przyjdą z katapultami, to będzie wesoło. Dobra, zróbmy coś takiego. Bo ja wiem. Tu możemy zrobić też w sumie podwójny mur. Coś w tym stylu. I oczywiście blanki. Zróbmy to tak. Wrzuci się tutaj paru łuczników. Prawdopodobnie nam zginą, ale trudno się mówi.
Wiadomość od twojego skryby, ser, nadeszły wojska obiecane nam przez węża. Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Idą i idą. dwudziestu tutaj wejdzie?
Ruszamy natychmiast.
Raczej nie, ale możemy spróbować ich popychać.
Dokąd idziemy? Zawsze gotowy.
Zawsze miałem obiekcje co do tych łuczników i łuczników węża. Pamiętam, jak pierwszy raz grałem w twierdzę, miałem wrażenie, że będą chcieli nas zdradzić, albo że pomogą szczurowi nagle zwracać się przeciwko nam.
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku.
I tak nigdy im nie ufałem. Zazwyczaj wolałem ich gdzieś zostawić tam z przodu, przy samym znaku ich stawiałem po prostu, a ostatecznie broniłem się tylko moimi jednostkami.
Wyruszamy. Mój panie.
No i elegancko, no myślę, że taką armijką powinniśmy już sobie poradzić.
Czekamy na rozkazy.
Oczywiście nie mam pojęcia bladego, co tam MEJKER dla nas przygotował na ostateczny atak. Dlatego zapiszę grę. M osiem M.
Zapisywanie.
Możesz na nas powiedz tylko, co mam zrobić.
Mamy prawie stu łuczników.
Wojska szczura atakują.
Jeszcze jeden nie będzie setka. Co tam mamy w ostatecznym ataku? No, sporo włóczników, sporo łuczników. Jacyś inżynierowie chyba też są. Paru pikinierów, tak, są inżynierowie, nawet więcej niż paru. Podejrzewam, że ten mur może nam upaść. I zaczynam się niepokoić tym faktem. Może jeszcze zdążymy takie porobić tutaj co? Aha, tutaj się chcą budować. No dobra, to ci łucznicy powinni się nimi zająć w takim razie. sto jeden, sto dwa włóczników nawet, wow.
Potrzeba nam tu broni, ser. Już tam zmierzamy.
Spoko, katapulty powstały. Ale na szczęście zrobiliśmy te palisady ochronne, także powinno być ok. Dobra, przedarli się włócznicy i pikinierzy też zmierzają. A jak tam ich stan zdrowia? No nie ma tragedii. Powinniśmy się wybronić. Jeszcze drwale tutaj idą. O! Coś pięknego. Dobra.
Odparliśmy ataki wrogów.
Super. Małe straty. Paru łuczników straciliśmy na pewno tych od węża.
Wiadomość od szczura. Sprawy mają się dobrze.
No dobra.
Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe.
Zobaczmy, jaki mamy wynik końcowy i będziemy kończyć, moi drodzy.
Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie? Jesteśmy zwycięzcami.
dwadzieścia cztery tysiące. Bardzo ładnie. dziesięć procent straconych jednostek. No, spoko. Fajnie, fajnie. Bardzo mi się podobała ta misja, MEJKER. Bardzo fajnie przerobiłeś. Szkoda tylko, że tak małe miejsce zostawiłeś na uprawy, ale to też jest fajne w sumie pod pewnym, pod pewnym kątem. No dobra, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o dziś. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Po więcej oczywiście zapraszam do siebie na kanał. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!
There were three men came out of the west, their fortunes for to try. These three men made a solemn vow, John Barleycorn should.